Jestem teraz w bibliotece i chciałem się zapoznać z kilkoma książkami o tematyce muzycznej, żeby poznać właśnie czasy mojej młodości, co wtedy działo się w muzyce i tak dalej. O, nawet to jest wydawnictwo dolnośląskie, więc dobrze, więc to jest. Więc właśnie sobie będę czytał tutaj tą książkę, jak i tą także, gdyż wszyscy wiedzą, że lubię czytać książki i w moim wieku się książki czytało, ok? Wrocław Podwale. No dobrze, więc... A także chciałem zobaczyć, jaka była najlepsza muzyka w latach 90. W tej książce dowiem się, jaka muzyka była najlepsza w latach 90., ok? Więc właśnie, co się grało w latach 90. O, Wrocław 97. Dobrze. O, Wrocław też. Dobrze, więc będę się zapoznawał tutaj z tym wszystkim. Dziękuję.